Najgorszy moment. Masz demo utworu, szkic albo prawie skończony i chcesz komuś go wysłać. Raperowi, czy znajomym do oceny, albo jako demo do wytwórni. Ale to brzmi cicho, płasko, brakuje temu energii. Szukasz wtyczek, przekręcasz i to nie brzmi dalej dobrze. To nie może brzmieć dobrze, jeżeli robi się to na oślep. Mam tu system, który rozwiązuje ten problem, czyli głośny miks w 3 minuty i nie żartuję, bo jest to kompletny system. Bez niczego brzmi to tak. No jak demo, brakuje tutaj głośności, mocy, a tylko jeden przycisk i dostosowanie 4 efektów i to się dzieje. Play? Dobra. To bardzo szybko pozwala zmienić demo w coś, co jest gotowe do wysłania, bo dobrze jest mieć system i gotowe rozwiązania, zamiast amatorsko podchodzić do tego, że zawsze od nowa wszystko ustawiasz. Masz skończoną pętlę, demo, chcesz wysłać to dalej, zapinasz to i dzięki temu będzie ktoś czuł, wow, to brzmi głośniej, lepiej. To też jest część marketingu i sprzedawania swojej muzyki, nawet jeżeli ona nie idzie do publikacji. Od czego zaczynamy? Dobre pytanie. Od limitera? Nie. Najpierw wyczyśćmy wszystko, co jest niepotrzebne i też zadbajmy już na pierwszym etapie o głośność. Dlaczego korektor? I to Fruity Parametric EQ? Bo jest darmowy, jest w FL-u, jest super. I dlaczego jest tutaj zbity środek około 200 Hz? Bo jest tu muł. Kilka decybeli, 2-3. Dlaczego jest tu usunięte na jedynce niskie częstotliwości? Bo po co mi ma dudnić to w najniższych częstotliwościach? Usuwamy to. Natomiast ostatni, siódemka, podbija wysokie częstotliwości. Dlaczego? Bo wysokie częstotliwości to też jest głośność. Więcej wysokich częstotliwości oszukuje umysł i daje wrażenie głośności. Ale też brzmi to profesjonalniej, wypolerowanie, jasno, jaskrawie, aż skwierczy w uszach. Same pozytywy, dopóki się nie przesadzi. Tutaj też kilka decybeli powyżej 9 kHz. I teraz tylko dostosuj sobie trójkę i siódemkę do własnych potrzeb. Jeżeli czujesz, że jest dużo mułu, w dół wycinasz bardziej. Jest za ciemno, w górę jeszcze bardziej. Zamykasz etap czyszczenia i stopniowego zwiększania głośności. I teraz co będzie w drugim kroku? Ja mam tutaj niedocenioną FL-owską wtyczkę Fruity Wave Shaper. Dlaczego? Ona pozwala zwiększyć głośność, ale też skleić to wszystko ze sobą, nadać ciężaru, a jak się tutaj ciekawie zakręci tymi liniami, to można taki bas uzyskać dodatkowo. I zobacz.
Jak tutaj dodam jeszcze takie coś. Do jakiego momentu można to doprowadzić? I zobacz, że możesz to użyć też po prostu na samym basie, podkręcając ten dół. Tutaj jest to mastering, który ma zwiększyć moc tego utworu. Nie chodzi tutaj o poprawność techniczną, tylko chcesz komuś wysłać swoje demo. Szybko. Cyk, włączasz to, wybierasz tutaj trochę mocy. To też nadaje brudu. Ja tutaj celowo dużo dałem, bo ja chcę, żeby to nadało charakteru całości. Nadal walczymy o głośność. Też o poszerzenie całości. Dlaczego wrzucam tutaj Maximusa? Taki kombajn, nie wiadomo co tutaj się dzieje. Zresztą gadałem o tym na pewno na kanale u siebie, jak korzystać z Maximusa. Ja nie będę tutaj kompresował, tak jak może się wydawać. To znaczy będę, ale o tym za chwilę. Na low, mid i high wyłączony jest kompresor. Zobacz, comp off. I tylko operuję pokrętłem tutaj stereo. W prawą stronę na low, bo nie chcę, żeby niskie częstotliwości były szerokie. One będą sklejone o takie, tak jakby rąk się nie dało odkleić. I w mid lekko poszerzam, 10%, high też jest jeszcze bardziej to poszerzone, bo wyższe częstotliwości mogą być szersze i dzięki temu uzyskujesz szerokość. Jeszcze jest tu master. I tu już kompresor jest włączony. Tak naprawdę dostosowujesz sobie tutaj te parametry threshold, żeby kompresja się działa. Może być większa, więc jak za mało, to tak naprawdę pre-gain zwiększaj sobie. I jeszcze bardzo ciekawy parametr. Tutaj saturację soft, lekką saturację można dodać dodatkowo. Pokręć. Ona jest subtelna, ale dodaje znowu ciepła, kolejnej głośności. I bez.
Zobacz, jak to się dokleiło do siebie. Werbel stał się co prawda cichszy, ale bardziej to spójnie ze sobą gra. Masz już kolejny element w głośności. I na koniec długo wyczekiwany limiter, czyli to, co się najbardziej kojarzy z głośnością, i on jest na samym końcu. Tutaj tu ustawiasz gain, żeby zaczęła się dziać kompresja. I też tutaj jest pokrętło dodatkowej znowu saturacji, więc na każdym etapie można dodać troszeczkę saturacji, żeby zmienić te brzmienie. To nawet jak to będzie demo, to już nie będzie brzmiało jak demo dema. Tutaj, dobra, jeszcze tutaj nie ma kompresji żadnej. Tutaj co prawda ten właśnie, kurde, Fruity Limiter jest męczący, bo on często nie widać. Ale dobra, jest ok. Nie no, aż tak nie będziemy kompresować. I dlaczego atak na zero? Bo to jest limiter, ma być mocno i soczyście. Więc bez, z. Może tam z czymś przesadziłem, ale to nie ma znaczenia, bo to ma klepać. I teraz myślisz, co? Będę to przenosić, jak wyłączę YouTube'a, ale nie musisz tego robić, bo jeżeli wypełnisz ankietę na dole, której zajmie ci wypełnienie 2 minuty, wypełnienie jej pozwoli mi tworzyć lepsze treści dla was. To będzie po prostu przydatne dla nas wszystkich. Po wypełnieniu ankiety dostaniesz link do pobrania takiego presetu, który tutaj pokazałem, do FL Studio, ale też jest do Abletona. Zapinasz sobie na master, nawet jeżeli masz demo niezmiksowane, ustawiasz tak jak pokazywałem i możesz wysyłać. Więc już teraz nie ma czegoś takiego, nie, moje demo brzmi źle, nie mogę nikomuś wysłać, musi to być super mix. Masz 3 minuty, dostosowujesz to, co pokazałem i gotowe. Przypominam o ankiecie, tam możesz zdobyć te presety. I widzimy się w kolejnym wideo. Bon voyage!